Cześć! Dzisiaj zajmiemy się tematem przysychania materiału w trakcie pracy. I mamy ciepłą pogodę, jest lato, dlatego my wychodzimy do Was z pomocą i przedstawiamy Wam dzisiaj FestTimer, przez wielu zapomniany, ale my chcemy Wam dzisiaj pokazać, jak go używać. Małe pudełeczko, ale drzemie w nim wielka moc. Wystarczy jedyne trzy procent FestTimera, czy do FESTFLOOR Life, czy do FESTFLOOR Go, po to, aby nasza praca stała się o wiele przyjemniejsza i w takie upalne dni mogliśmy rozłożyć materiał bez e, przysychania. Mamy tutaj zestaw FESTFLOOR Go przygotowany na dziesięć metrów kwadratowych. Ja dodam teraz do niego czterysta pięćdziesiąt gram FestTimera. Oczywiście wcześniej sobie przygotowałem, dokładnie zmieszamy i możemy zalewać. Proszę zobaczyć, jak aksamitny kolor posiada ten FestTimer, jak pięknie rozpływa się w tej naszej mikrocementowej zaprawie. Bardzo łatwo się miesza, teraz Wam to pokażę. Przewaga tego materiału. Ten materiał był rozłożony jakieś cztery minuty temu. Wjeżdżam po raz kolejny. Ja tu mogę spokojnie zrobić kolejne ruchy i nie mam żadnych przypaleń jeszcze. Ale to jest dzięki FestTimerowi, tak? Jak chcemy dłużej sobie móc układać materiał na podłodze, dodajemy FestTimer, trzy procent tego FestTimera do, do mikrocementu wystarczy po to, by nasza praca była spokojniejsza. FestTimer nie wpływa zupełnie na jakość końcową produktu. Mikrocement z użyciem FestTimera również jest tak samo twardy, gotowy do użytkowania nawet na cięższych warunkach, także ja serdecznie go polecam. Jest to nieodłączny element mojej pracy w upalne dni. Na razie.